Cześć, witam Cię bardzo, ale to bardzo serdecznie. Krystian z tej strony i witam Cię na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Po kilkudniowej przerwie wracamy i oczywiście działamy, lecimy z informacjami. Oczywiście na starcie zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, aby nie przegapić najnowszych materiałów. Kochani, pierwsza sprawa z telegramowych tematów, czyli to jest nasz, po polsku mówiąc, PAWS. PAWS, który tak naprawdę już teraz jest na pre-markecie. Już teraz kto miał ponad 300 tysięcy tokenów, może odebrać sobie NFT. Ja sobie takiego NFT-ka odebrałem. Pamiętajcie, że musicie się zalogować, połączyć na stronie, na przeglądarce, tak jak to się wcześniej łączyliśmy w aplikacji. Tak więc teraz wchodząc przez przeglądarkę, łącząc się Telegramem bądź portfelem Solany, możemy po prostu sobie wejść na przeglądarkę. Zostawię link oczywiście w opisie dla osób, które gdzieś tam po prostu sobie chcą to ogarnąć, a jeszcze tego nie zrobiły. Zakładka pre-market i tutaj, kochani, mamy do odebrania właśnie tego NFT, jeżeli mamy 300 tysięcy PAWSów, tokenów PAWS, ok? I to jest w postaci właśnie NFT-ka. I to można sprzedać, jeżeli ktoś chce, to można wystawić ofertę, prawda, sprzedaży. No, tutaj teraz jedna sztuka, można kupić, widzę, że można kupić za, kochani, 15 dolarów, nie? Te 300 tysięcy tokenów NFT-ka, który jest jakby wartością 300 tysięcy tych tokenów za 15 dolarów, tak więc no moje 700 tysięcy tokenów będą warte ponad 30 dolarów, 40 dolarów, 35 dolarów, 40 dolarów. Tak więc tak naprawdę bardzo, ale to bardzo mało. To może tam być trochę więcej, 0,7, nawet 16 czy 18 dolarów. Wcześniej sprzedawałem, to chyba było 17 dolarów. Realnie bardzo mało. Oni tam oczywiście warto poczekać na listing. No ja sprzedałem, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, ten NFT. Ale warto na pewno poczekać na listing, warto później sobie sklejmować na pewno też, częściowo, z tego względu, że mają tam jakieś plany, mają tam jakieś po prostu rozwiązania, nawet tutaj na naszej grupie, czekajcie, tutaj na naszej grupie pisałem o PAWSie. PAWS wysoko jak nigdy dotychczas. Nasz zespół dokładnie przeanalizował nowe wytyczne opublikowane przez Telegram. Po dokładnym zapoznaniu się z zasadami doszliśmy do wniosku, że nasza wizja PAWS nie jest zgodna z wymaganiami zawartymi w tych aktualizowanych wytycznych, tak więc oni nie będą na Tonie, tylko na Solanie, to już chyba każdy wie. W związku z tym jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy musieli zaprzestać naszego rozwoju aplikacji PAWS Mini. Jednakże będzie wszystko jakby rozgrywane na przeglądarce. Tak więc czekamy na TGE, oficjalne TGE PAWSa. Moim zdaniem lepiej, że oni wystartują na na Solanie. Oczywiście mam nadzieję, że oni pójdą na giełdy i tak dalej, tak więc ta cena za Pawsa może będzie dużo bardziej atrakcyjniejsza, prawda? Zobaczymy, jak to się będzie po prostu prezentować. Skorzystałem z tego premarketu NFT, czy będę żałował, to się okaże po prostu po listingu, ile będzie warte 300 tysięcy tokenów. To będzie kluczowe, nie? Jak to będzie w ogóle przeliczone i tak dalej jeszcze. No, ale na ten moment wygląda to w ten sposób, można to zrobić w ten sposób, jak ktoś chce. Jeżeli ktoś nie chce, czekamy na pre-market i przepraszam, czekamy na listing, nie na TGE i po prostu działamy. Cena NotPixela w tym momencie jest to 17 centów. Tak więc znowu jesteśmy na poziomie, tutaj można powiedzieć takim, który gdzieś tam był wcześniej, no gdzieś tam on się cały czas ten poziom w sumie utrzymuje. Na początku, po listingu zaraz były takie góreczki po 23 centy, po 24, no teraz tutaj no było tam 20 centów, wczoraj tak naprawdę prawie 20 centów, no i w tym momencie mamy już 17 centów. Kochani, co tu się będzie działo, jak to będzie wyglądało? Generalnie ciężko dokładnie powiedzieć. Tutaj był artykuł Saszy, czyli założyciela, właściciela CEO Notcoina, czyli tak naprawdę również można powiedzieć NotPixel, prawda? No on tutaj porównywał jakby, dlaczego oni tak zrobili, nie inaczej, ich plan i tak dalej. I tutaj była taka sytuacja, że on tutaj dał takiego screena, gdzie pokazał w pierwszym tygodniu, jaki był market cap danych projektów. Notcoin to było w pierwszym tygodniu 707 milionów, w ósmym tygodniu było to 1 620 milionów. Tutaj Notcoin tak naprawdę był jednym z takich no nielicznych, tak? Jedynym tak naprawdę, który zrobił taki wynik. Był jeszcze X-Empire, który też na początku był bardzo tani, później tam chyba 600% wzrósł, a teraz chyba znowu jest na dnie. Ale tutaj naprawdę Notcoin zrobił no, świetną robotę w tej kwestii. Ale jednakże 31 stycznia tego roku mimo wszystko mamy 451 milionów, tak więc jesteśmy jakby minus 36% od tego pierwszego tygodnia. Wszystkie inne projekty, no tutaj 80 minus 86% Cats, Kati minus 65%, póki co niestety. Hamster, tutaj Hamster można powiedzieć, że w miarę jeszcze jako tako, minus 46% <laughs> jako tako, no patrząc na takiego Catsa, no to Hamster jeszcze w miarę się trzyma, nie? No.
No i oni po prostu nie chcieli iść tą drogą, tak więc oni chcą iść drogą, że poszli, tak jak zrobili zresztą, poszli w Dexy, Dexa na początku i tak dalej. No i następnie pójdą prawdopodobnie Cexy, będą stopniowo to wszystko będzie po prostu budowane. Zobaczymy, jak się to odbije na cenie, jak to będzie wyglądało. Nie ma jeszcze żadnych informacji konkretnych, kiedy jakiś CEX, kiedy cokolwiek tego tytułu będzie. To jest wszystko jakby w oczekiwaniach. NotPixel oczywiście cały czas będzie jakby tutaj, no to się nic tutaj nie zmienia. Będą kolejne turnieje, kolejne jakieś tam tematy i tak dalej. I tak to po prostu będzie wyglądało. Tutaj jest też ciekawy komentarz tutaj takiego użytkownika. The time, czekaj, tu jest co? The time has come and we are going to try a new scheme. Dex Pump Life. No nie no, no fajnie by było, nie? Dex, pompa, ceksy i tak dalej, marketing, rozwój NotPixela, większa cena. No jakbyśmy doszli do dolara takiego NotPixela, no to by było super. Teraz 17 centów do dolara, no to będzie kilka x jakby profitu, jakby tak było. Nie, oczywiście, a zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Tutaj jest też komentarz, jakby go przetłumaczyć tutaj, to pod Saszy tematem. Jest to gracz tak samo, który robił NotPixela, ale zrobiłeś to wszystko kosztem inwestorów w grze. Mogłeś od razu powiedzieć wszystkim, że taki jest twój plan i ludzie, którzy planują zainwestować, decydują, czy to zrobią, czy nie. Ale zamiast tego postanowiłeś zwabić ludzi w ostatniej rundzie turnieju, umieszczając na turnieju wiele logo giełd pierwszego poziomu, aby ich oszukać. Będziesz notowany na giełdzie CEX. Tak, no też po części na pewno tak było. Było to troszkę napompowane i tak dalej. Były gdzieś tam te właśnie, że można było malować te giełdy CEX. Nie? I być może te giełdy w przyszłości niedalekiej będą. Zobaczymy. Co się dzieje w Bombie i w temacie po prostu tutaj Bombie Catizen, prawda? Cattea. No generalnie bez większych zmian. No jak wiemy, jest dodany nowy serwer Line, prawda? Na którym ja osobiście na bieżąco działam. Również tam został zwiększony na głównym serwerze Satoshi, zostały zwiększone nagrody za ranking, za PK. Tak więc na ten moment po prostu możemy zgarniać więcej za te same rangi, które mieliśmy wcześniej. Ok, to jest fajne, no bo to też zrobili z tego względu, że na line, na nowym serwerze te nagrody też były dość spore. Tak więc i tam jest po prostu mniej troszkę ludzi. Tak więc oni stwierdzili, że tutaj też zwiększą, a na Durowie te nagrody są mniejsze, takie jak były. Ok? Tak więc na serwerze tutaj głównym, oficjalnym po prostu te nagrody zostały zwiększone. Jest tutaj też taka ostatnio informacja się pojawiła, jeżeli chodzi o kwestie rankingowe.
I tutaj mamy leaderboard, czyli ile jest osób w danej tutaj, w danej lidze, tak można tak powiedzieć. A mamy w platynie mamy 223 tysiące, 222 tysiące bombers, czyli osób po prostu użytkowników. W diamencie mamy 205 tysięcy, w mastersie mamy 152 tysiące, w Grandmastersie mamy 61 tysięcy. No i tutaj no nie mamy informacji o Elderze, ale zakładam, że w Elderze będzie może 20, maksymalnie 30 tysięcy graczy. Myślę, że nawet nie tyle, że tutaj może być nawet znacznie mniej w Elderze, bo to jest jednak przepaść już później, nie? Nie Grandmaster, Elder i te niższe to już w ogóle, nie? To chciałbym w ogóle zobaczyć, ile jest tych niższych. Nie, to jest też ciekawe, nie? No tak więc generalnie tak to się po prostu prezentuje w tych naszych tematach. No i jeszcze taki temat, który mogę tutaj odpalić. Czekajcie, bo tu mam jakąś walkę. No i chyba ją przegram, z tego co widzę. Tak, chyba ją przegrałem. No. Generalnie ja osobiście tutaj kończę areny. Przeważnie staram się kończyć na miejscu, na Satoshi, serwerze Satoshi, na miejscu poniżej 2000, czyli zgarniam wtedy 100 tysięcy tokenów, prawda? To już jest w miarę fajna ilość tych tokenów. Ta setka jak wpada, to już w miarę spoko. Czasem niestety się zdarzy, że spadnę z tej rangi i otrzymam 50 tysięcy, bo czasem po prostu nawet jak zrobicie 10 minut przed końcem... O, znowu przegrałem. Jak zrobicie 10 minut przed końcem dnia, to po prostu jesteście na przykład na pozycji 1700 czy 1600, to mimo wszystko za chwilę Was z tej pozycji strącą. A po prostu czasem nie ma możliwości, żeby dokładnie być na samym końcu dnia, prawda? Tak więc tak to się prezentuje. Dobra, jeszcze jedna giereczka. Skończymy i zobaczymy jeszcze jeden temat, a mianowicie ZOO. ZOO. Mining jest skończony, czekamy na oficjalne informacje, jeżeli chodzi o listing, jak to będzie wyglądało. Ilości ZOO, tokenów tych ZOO jest to ogromna ilość. Nie wiem, jak oni to będą kalkulować, może coś będą zmniejszać, ucinać z zera, nie wiem, zobaczymy. Generalnie rzecz biorąc, no ja mam 307 milionów tych tokenów. Myślę, że to nie jest jakoś specjalnie dużo, tym bardziej, że ostatnia jakaś tam budowla była, co dawało 5 milionów na godzinę. Ja miałem ją nie cały czas, nie od początku jak była dostępna, tylko później gdzieś tam ją kupiłem i ona mi też niewiele dała, bo tam też na końcu, powiem szczerze, nie pilnowałem tego tak dokładnie, czasem wchodziłem, czasem nie. Też inne obowiązki, inne tematy. Tak więc zobaczymy, jaki będzie tego finał. Dajcie znać, ile Wy macie tokenów. A myślę, że tutaj moja ilość to nie jest jakaś ilość która zwala z nóg, bo też chłopaki tam pokazywali na Telegramie, na grupie, że mają miliardy, miliardy tokenów ZOO. Tak więc myślę, że moja to jest taka jedna z mniejszych tych ilości tych tokenów. No zobaczymy. Ja tutaj na nic wielkiego nie liczę. Jakiś tam fun, wejście czasem, coś tam zrobienie na ZOO. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Byliśmy od początku, był to miesiąc tak naprawdę, czyli tak naprawdę niedługi okres, a jak to finalnie się skończy, co z tego wyniknie, to po prostu czas nam pokaże. To parę dolarów się tu wrzuciło, ale też jakoś nie wrzucałem tutaj zbyt dużo środków. Co to przyniesie, to wkrótce pewnie się przekonamy. Kochani, na dzisiaj tyle. Czekamy na konkretne informacje, listingi. Z tych tak naprawdę tematów, no ja czekam na Cattea, czekam na Bombie. Kto jeszcze nie działa, Bombie, Cattea, oczywiście ja dam linki w opisie. Kto jeszcze też nie jest w Donocie od Bluma, też myślę, że warto się tam dziś pokazać. Są te inne tematy, które na bieżąco gdzieś tam będę oczywiście aktualizował dla Was. Zapraszam na grupę na Telegramie, gdzie na bieżąco również dodaję informacje. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie, hej.